Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej w sprawie powołania Komisji Śledczej do zbadania przyczyn i skutków niekontrolowanego importu produktów rolno-spożywczych z Ukrainy. Jest z nami prezes Porozumienia pani poseł Magdalena Sroka, poseł Michał Urbaniak z Komisji Rolnictwa. Szanowni Państwo, na minionym posiedzeniu Sejmu Konfederacja złożyła wniosek o powołanie takiej komisji śledczej, żeby zbadać niekontrolowany import produktów rolno-spożywczych, przede wszystkim zboża z Ukrainy, co jest teraz jednym z najważniejszych tematów, o które martwią się Polacy, o swoje zdrowie. Chodzi tutaj także o dobro polskich rolników, którzy nierzadko stoją dzisiaj na granicy bankructwa i możemy ogłosić Państwu dzisiaj wszystkim sukces zebrania odpowiedniej liczby podpisów, tak żeby wniosek ten mógł zostać głosowany na posiedzeniu Sejmu. Mamy nadzieję, że również inne siły polityczne, które pod tym wnioskiem się nie podpisały, będą popierać powołanie takiej komisji, dlatego że to właśnie dobro obywateli i rolników powinno być tutaj najważniejsze. Bardzo proszę, żeby głos zabrał poseł Michał Urbaniak z Komisji Rolnictwa.
Dzień dobry, szanowni państwo. Tak, udało się w zeszłym tygodniu na posiedzeniu Sejmu stworzyć taką grupę posłów, którym zależy na tym, żeby rozliczyć tych, którzy są odpowiedzialni za niszczenie i demolkę polskiego rolnictwa. Co jest symptomatyczne, pod wnioskiem, który przygotowaliśmy, nie podpisał się żaden przedstawiciel Platformy Obywatelskiej, żaden przedstawiciel Lewicy, czyli można wysnuć wniosek, że kompletnie nie zależy im na tym, żeby realnie tę sprawę rozwiązać i rozliczyć winnych, tylko raczej może im zależeć na jedynie młódce medialnej. Trzeba sobie to powiedzieć wprost. Natomiast zebrały się mniejsze koła i kluby, które podpisały się pod wnioskiem właśnie o powołanie takiej komisji śledczej. Na dzisiejszą konferencję prasową zostali przeze mnie zaproszeni ci, którzy podpisali się w całości, czyli właśnie Porozumienie z panią Sroką na czele oraz PSL. No, PSL się nie stawił, ich sprawa. Wiemy, że jest to trudny problem. Problem złożony, dotyczący właśnie wywozu produktów rolno-spożywczych z Ukrainy do Polski. W zeszłym roku minister Kowalczyk, już były minister rolnictwa, w zasadzie oszukał Polaków, oszukał rolników, mówiąc im, żeby czekali ze sprzedażą zboża, ponieważ no, tutaj sytuacja będzie unormowana. A co się stało? Potem masowo zaczęły wjeżdżać kolejne transporty z produktami rolno-spożywczymi i spowodowało to kryzys na polskim rynku. Taki lokalny wręcz kryzys, który może spowodować, że wielu polskich rolników po prostu z tego rynku wypadnie i już na niego nie wróci. To będzie powodować natomiast, że nasze bezpieczeństwo żywnościowe będzie na znacznie niższym poziomie niż w poprzednich latach. I to wpływa bardzo krytycznie na bezpieczeństwo całego państwa, ponieważ kiedy jesteśmy uzależnieni od importu żywności, to bardzo łatwo w nas uderzyć. Każdy musi jeść. Trzeba o tym po prostu pamiętać. Ten wniosek to ta uchwała, która miałaby być w Sejmie procedowana, która miałaby być w Sejmie głosowana, dotyczy przede wszystkim zbadania niekontrolowanego importu, tego, kto jest odpowiedzialny za zaniechania, tego, jak wygląda kwestia nieuczciwej konkurencji, tego, kto podejmował decyzję o tym, że zboże nie było badane de facto, że nie było możliwości weryfikacji tego, co wjeżdża. A dzisiaj widzimy, że PiS chce gasić pożar benzyną. Po raz kolejny kryzys, który wywołali de facto, albo któremu nie próbowali zapobiec. Teraz będzie próba załatwiania go dopłatami. Ale prawda jest taka, że już pewnych rzeczy nie zmienią. Już wielu ludzi ma problem. Już wiele osób w Polsce, wiele polskich gospodarstw po prostu jest w kryzysie i może w tym roku nie obsiać pól. A co zrobił PiS? No zamknął granice na produkty rolno-spożywcze, w porządku. Zrobił to oczywiście na rympał, czyli w swoim stylu, a jednocześnie tylko do 30 czerwca będzie to obowiązywać, a po 30 czerwca co? No, trzeba powiedzieć sobie jasno, wtedy będą żniwa, więc cała ta absurdalna karuzela może zacząć się od nowa. I na to nie może być naszej zgody. Chcemy tę sprawę wyjaśnić, by więcej takie rzeczy się nie pojawiały, by więcej polski rolnik nie był ignorowany przez państwo polskie. Chcemy, by na najbliższym posiedzeniu Sejmu ten wniosek był już głosowany, o co apelujemy także do marszałek Elżbiety Witek, by pozwoliła na to, by ten wniosek był procedowany. Niech Sejm się wypowie w tej sprawie. Dziękuję. Magdalena Sroka.
Szanowni Państwo, sprawa dotycząca afery zbożowej dzisiaj jest tematem numer jeden. Wiele środowisk jednak ostrzegało przed tym, że tak to się skończy. Kiedy w czerwcu wprowadzono tak naprawdę możliwość sprowadzenia towarów z Ukrainy, trzeba było przygotować państwo do tego, żeby ta sytuacja dzisiaj nie dotykała polskich rolników i bezpieczeństwa żywnościowego. Tak się nie stało. Jest mnóstwo pytań. Pierwszym podstawowym pytaniem jest na przykład, kto podpowiedział ministrowi Kowalczykowi, aby namawiał rolników do tego, by nie sprzedawali zboża, bo te zboże będzie droższe. Wiele jest pytań, chociażby dotyczących terminala rolno-spożywczego, który miał powstać w Gdańsku, gdzie 22 lipca 2022 roku Rada Ministrów podjęła decyzję o budowie takiego terminala bezprzetargowo. Dlaczego taki terminal nie powstał, mimo iż został powołany pełnomocnik? Tych pytań jest bardzo wiele. My jako Porozumienie podpisaliśmy się pod wnioskiem o powołanie komisji śledczej i dziwi fakt, że największe kluby, zarówno PiS, jak i Platforma, nie podpisały się pod tym wnioskiem. Ja chciałabym uzyskać odpowiedź na te i inne pytania. Ta odpowiedź należy się rolnikom, ale także wszystkim obywatelom. Dzisiaj nie wiemy, jakie zboże trafiło do polskich młynów. Dzisiaj nie wiemy też, kto tak naprawdę zdecydował o tym, że zboże czy inne produkty rolno-spożywcze na granicy nie są badane. Te badania nie są wykonywane również w miejscach, gdzie one trafiają. Ktoś wydał polecenie weterynarii, sanepidowi, aby odpuścić te badania na polskiej granicy. Ktoś również mówił rolnikom, aby zboża nie sprzedawali, ale także tym wszystkim, którzy zboże skupowali, mówiono, aby zboża od polskich rolników nie kupować. Te pytania się mnożą i ja chciałabym, żebyśmy w polskim parlamencie ponad podziałami potrafili stanąć w prawdzie, tak aby udzielić tej odpowiedzi rolnikom, ale także wszystkim Polakom, wszystkim konsumentom, bo wydaje się, że ktoś na tym zarobił. Kto? Mam nadzieję, że na najbliższym posiedzeniu Sejmu będziemy ten wniosek głosować. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Łukasz Perzyna, TNT24.pl. Czy w wypadku, gdyby wniosek został utracony przez obecną większość wspierającą PiS, Bierzecie Państwo pod uwagę możliwość stworzenia zespołu, który w Sejmie by pracował na prawach zespołu właśnie do zbadania tej afery? Wiadomo, że już taka ekipa pracuje pod egidą PSL-u. Wiadomo, że w podobny sposób środowiska Koalicji Obywatelskiej ekspertów Pegasusa badały. To zapewnia jednak, oczywiście wtedy nie można świadka wezwać w trybie takim, że musi przyjść, ale jednak kto chce przyjść może i daje to pewną przejrzystość medialną. Czy bierzecie Państwo pod uwagę taki wariant zespołu, w którym by pracowali przedstawiciele różnych klubów i kół?
To ja odpowiem może w imieniu Porozumienia. My jako Porozumienie uczestniczymy w pracach zespołu do spraw zbadania właśnie afery zbożowej. Ja osobiście jestem sekretarzem tego zespołu. On rzeczywiście został stworzony pod egidą PSL-u, natomiast udział tam biorą różne środowiska i w mojej ocenie, żeby rzeczywiście dojść do prawdy, należy gromadzić wszystkie środowiska w jednym miejscu. Oczywiście każdy ma prawo do decyzji, do podejmowania własnych decyzji, natomiast tak naprawdę najważniejszy jest cel i osiągnięcie tego celu, a w tym przypadku osiągnięcie tego celu to wyjaśnienie afery zbożowej.
Ja powiem tak, w imieniu Konfederacji. Po pierwsze, za kilka dni będzie kolejne posiedzenie zespołu rolnego Konfederacji, na którym ta sprawa również będzie prowadzona. Trzeba pamiętać o tym, że to różni Komisję Śledczą od zespołów parlamentarnych, że de facto zespoły parlamentarne mogą kogoś grzecznie zaprosić, by ten ktoś przyszedł i coś nam powiedział. Można podsumować sobie rzeczy, które zbiera się na przykład jako posłowie, możemy je zbierać, jakieś informacje, można osintowo też pewne informacje sobie gromadzić. Natomiast no, dalej ten zespół nie może kogoś zaprosić, by ten ktoś musiał po prostu przyjść i wyjaśnić swoje motywy czy działania, więc no, trzeba pamiętać, że taki zespół w zasadzie nie ma narzędzi do tego, żeby coś realnie zweryfikować, ale warto to robić. Oczywiście warto to robić. Tak jak powiedziałem, Konfederacja ma za kilka dni też posiedzenie zespołu rolnego. Rozważamy to, czy też dzielić się pracą, bądź wspólnie też działać w ramach tego zespołu, który stworzył PSL, ale tu jeszcze decyzja nie została podjęta, czy będziemy w to wchodzić. Na razie pracujemy na swoich materiałach, swoimi siłami. Więc takie możliwości są, tylko trzeba pamiętać o tym, że to dalej jest znacznie mniej skuteczny środek czy narzędzie, którym się pracuje, niż w przypadku właśnie z komisji śledczych. No to też trzeba pamiętać, będzie jasny sygnał dla rolników, jak Poszczególni posłowie będą głosować w tej konkretnej sprawie, bo jeśli będą przeciwko, no to znaczy de facto, że nie zależy im na tym, by to wyjaśnić, że nie zależy im na tym, by polscy rolnicy mogli na tym rynku się utrzymać. No, w imię interesów Ukrainy no, takie coś nie może po prostu mieć miejsca. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu.